Czym są nasze nowe warsztaty z socjalizacji psów? Są to ponad dwudniowe zajęcia, gdzie będziemy pracowali nad tym, aby podnosić kompetencje psów, czyli będziemy aranżowali sytuację w taki sposób, aby psy uczyły się rozwiązywać różne problemy społeczne w komunikacji z innymi psami czy z innymi ludźmi. Będziemy podczas tych warsztatów drugiego dnia też analizowali filmy i nagrania, będziemy sprawdzali, które nasze założenia i tezy były skuteczne i trafne, a w których można byłoby coś zmienić. Będziemy też uczyli Was, w jaki sposób właśnie szukać rozwiązań dopasowanych do konkretnego psa. Dla kogo te warsztaty? Po pierwsze, dla świadomych opiekunów, którzy chcą lepiej poznać swojego psa. Dla opiekunów, którzy ogólnie interesują się psią psychiką, psią emocjonalnością i chcą lepiej zgłębiać te tematy. I przede wszystkim, po trzecie, dla behawiorystów, którzy chcą poszerzyć wachlarz swoich umiejętności w pracy z psami. Śledźcie nasze storki, tam będziecie mieli link do zapisania się w pierwszej kolejności i zarezerwowania sobie miejsca.